Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do gry Minecraft. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić wszystkim znany stół do zaklęć. Więc tak, potrzebne nam będą tutaj ułożenie diamentów, 4 obsydiany ułożone w taki poziom i jeden na książkach i dzięki którym zrobimy stół do zaklęć. A proszę, pokażę wam, tutaj położymy się to. O proszę, takie mamy zaklnij i za pomocą książek możemy zaklinać na wyższe poziomy. O, cofnę naszą biblioteczkę. Proszę. O, takie ustawienie. Czekajcie. A nie, dobrze, to. A, jej, zepsułem. Takie, o, ale białe ekran mi się zrobił. Przepraszam, to trzeba. Ogólnie zawsze wokół książek Enchanting Table musi być na samym takim środku. Tak. Tutaj mam takie moje biblioteczki, one są moje własne. No nie oznaczają nic, tylko takie są, żeby było. I patrzcie, teraz na każdej ścianie musi być coś takiego. Nie, takie. Oczywiście brat zostawił mi otwarte drzwi w pokoju, co mnie tak drażni. Dobra, to i tu. Tu. Ostatni blok. I tutaj. I teraz możemy już zacząć enchantować na 30 level. Tak, tutaj moja magiczna Jezus Maria, skrzyneczka, o, moich magicznych rzeczy. Tada, diamentowy kilof załóżmy. Nie mam poziomu, ale pokażę wam tylko, że mogę zaklinać na level 30. Proszę, i zaklinanie na level 30 najbardziej. Mam nadzieję, że film, więc to będzie na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, pa. Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę i narka.